Uuu, to działa! Dzień dobry. E, ale ciemno jeszcze o godzinie szóstej. Wstałam tak wcześnie, bo jadę na najbardziej depresyjne miejsce na świecie, czyli Morze Martwe, i korzystam pierwszy raz z taksówki. Zobaczymy, ile mnie skasują, bo muszę dotrzeć do punktu wyjazdowego. E, co do kosztu taksówki, za cztery i pół kilometra zapłaciłam jakieś pięćdziesiąt szekli. No, trochę jednak to jest, co? Jestem! Wyrzucili mnie przy Kalia Beach e, i płacę za wstęp trzydzieści pięć szekli. Później po mnie przyjadą za jakiś czas, więc można sobie kupić taki transfer. Czy da się dojechać komunikacją publiczną? Jakoś się pewnie da, ale to jest skomplikowane. No i w jeden dzień no to za dużo czasu stracicie na jakieś przesiadki. Fajnie zrobione wszystko w, o, w soli, w drewnie.
Morning.
Morning, morning. Jest godzina dziewiąta, słoneczko już naprawdę nieźle świeci, więc trzeba zaraz się przed tym uchronić. Ale jestem ciekawa, czy można tutaj w ogóle latać dronem, bo Morze Martwe leży na granicy e, trzech państw. Ludzie mają specjalne buty do chodzenia. O, ja mam zwykłe klapki. Najniższy bar na świecie. Najniżej położony, w sensie minus czterysta dwadzieścia metrów poniżej poziomu morza. To jest wręcz niesamowite. Jak jechaliśmy normalną drogą i nagle widzę znaki, że jesteśmy na minus stu, minus dwieście, czterystu. To jest tak, takie no dziwne uczucie, w sensie no nie odczuwa się tego, ale sama świadomość, że jesteśmy w depresji, jest fascynująca. Tu może jeszcze nie wygląda aż tak super, ale zobaczmy na dole. Aha, zaczyna się błotko, w którym się będę taplać. Aha, czyli jest wydzielona część jeziora, tutaj bezpieczna, gdzie można się kąpać. Ile tu jest soli. To ja sobie usiądę tutaj. To jest taka wydzielona strefa. Tam niby lepiej nie wchodzić dalej, ale... Ciekawe, czy to działa, co? E, teoretycznie Woda zasolona ma większą gęstość niż ciało, dlatego będzie mnie unosić. Ale to nie jest najbardziej, najbardziej zasolone miejsce na świecie. Co ciekawe, niestety z każdym rokiem powierzchnia jeziora Morza Martwego, bo tak się nazywa oficjalnie, zmniejsza się, a czterdzieści lat temu było chyba o trzydzieści procent większe. Mają tutaj trwać jakieś prace, mają zasilać przez Jordan właśnie wody, ale może więcej ciekawostek później, bo już nie mogę się doczekać, aż wskoczę. No wskoczyć niestety nie będę mogła, ale wejdę i uniosę się. Jak mi wpadnie telefon do wody, to jest całkowicie po nim. Ale robię to dla was. Patrzcie, jakie kryształy soli. To co? Próbujemy? Teraz instrukcja, jak zrobić to poprawnie. Nie należy się rzucać na wodę, yy, tylko usiąść spokojnie, poczekać, aż zacznie nas wynosić. Uuu, no i jestem. Widzicie? O. <laughs> Ściągam buciki i też one pływają. Wow, to jest naprawdę niesamowite uczucie. Takie swobodne unoszenie nad wodą. Jestem cała teraz w soli, ale trzeba uważać, żeby woda się nie dostała do oczu, do uszu. Trzeba zdjąć biżuterię. No to jest bardzo tutaj niebezpieczne, tak? Albo jak ktoś ma rany, to też od razu wszystko szczypie. Ale i tak jest warte spróbowania. No, tylko pamiętajcie, żeby nie wychodzić poza te wyznaczone obszary, bo to nie jest bez powodu. E, ja sama nawet tego nie robię dla zdjęcia czy filmu, bo są duże uskoki. W najgłębszym punkcie Morze Martwe ma trzysta siedemdziesiąt siedem metrów w dół, słuchajcie, więc można od razu gdzieś wpaść tutaj, nawet się nie spostrzeżesz, jak kogoś może nie być.
So come on over, we can make it through. Take my hand, I know just what to do. On the beat, keep dancing through the night. We stay up until the morning light, the morning light. Oh.
To jest błoto z Morza Martwego, które ma wiele właściwości. czterdzieści minerałów w środku. Działa na reumatyzm, na jakieś bóle, może aż tak nie, ale na pewno reguluje pracę gruczołów, dobry jest na trądzik. Trzeba się roz... posmarować tym i skóra będzie jak nowa. Jak ja się później domyję, nie wiem, ale to już mały problem.
Jak sama nazwa wskazuje, nie żyją tutaj żadne zwierzątka w wodzie, więc nikt nas tam nie ugryzie. E, ale błoto już czuję, jak działa na moją skórę, chociaż inni nakładają to też na twarz, na włosy, tylko jak później coś takiego umyć lepiącego, nie wiem. Ja prezentuję się na razie tak. Godzina dwunasta, już całkowicie to inaczej wygląda, sporo jest ludzi. I ja zostawiam rzeczy i idę do baru. Jakoś się w miarę domyłam, ale i tak czuję, że mam to wszędzie. Eee, nie zabranie drugiego stroju bikini to był błąd. Wszystkie ciuchy też, wszystko mam w tym błocie, ale co tam. Więc jak tutaj jedziecie, to też pamiętajcie, żeby jakoś tam e, nie zabierać super rzeczy ładnych, tylko takie, które można ubrudzić. Nic tu nie ma wokół e, do jedzenia, żeby wyjść poza ten teren. E, pytałam, czy można gdzieś pójść dalej, coś zobaczyć, no ale no nie, po prostu przyjeżdżacie, jesteście tutaj uwięzieni, że tak powiem, jak w takim resorcie. Są też chyba jakieś noclegi w tych e, namiotach białych. Ja zamówiłam sobie lunch, dwie przystawki, bakłażana z tahiną, a do tego sałatkę izraelską, pomidor, sałata ogórek. Pita standardowo jest zawsze do każdego dania prawie. Plus kawka. Wiecie, ile za to wyszło? osiemdziesiąt osiem szekli, więc smacznego. A teraz po południu słońce jest z drugiej strony i oświetla Jordanię. Koniec tego dobrego. Muszę się zawijać. Dawno nie spędziłam tyle czasu na słońcu. Ciekawa jestem, czy się opaliłam, chociaż no, smarowałam się ciągle. Bo to błotko to chyba nie chroni, co? Śmieszny tutaj jest pan ratownik, który mówi nawet jakieś polskie słowa, typu połóż się na plecach, żeby nie pływać normalnie, tylko się zrelaksować, położyć. I oczywiście nie wzięłam numeru do kierowcy, więc nie wiem, czy ktoś na mnie czeka, czy nie. Zazwyczaj nie kupuję nic na wyjazdach, ale kosmetyki z Morza Martwego są ciężko dostępne w Tajlandii, a jak już, to na pewno drogie. Więc chciałabym spróbować czegoś, jak już to jest takie wspaniałe, to czemu nie? Ale nie znam się, która firma jest dobra. Krem.
E, minerały z Morza Martwego, Q dziesięć, pięćdziesiąt gramów, trzysta dziewięć szekli. Hmm. No myślałam, że troszkę taniej będzie. Zobaczmy coś innego. Albo wezmę coś na noc i pod oczy, bo kremy na dzień nie mają filtrów. A te są za stówkę i są dwa w cenie jednego. Nie najgorzej. Kochani, to wszystko dla was. Będę młoda i piękna cały czas. Będę kręcić zawsze filmy. Pamiętajcie. A ty, słodziaku, co tu robisz? Hi. Jestem. Jest. Okej, hi. Droga do Tel Awiwu zajmie nam jakieś dwie godziny i jedziemy dosłownie przez pustynię. Można zobaczyć po dwóch stronach e, namioty, takie kampy Beduinów. E, to jest lud taki na pół koczowniczy, to znaczy teraz już jest e, bardziej osiedlony, jeden procent może gdzieś tam się przemieszcza. Oni teraz się zajmują turystyką, e, wypasaniem kóz, e, jakieś tam inne jeszcze mają zwierzaki, wielbłądy, ale to jest niesamowite, jak tutaj się krajobraz zmienia z minuty na minutę. Widzicie, Morze Martwe, tutaj teraz pustynia, yy, teraz Jerozolima, przejeżdżamy obok yy, muru. Widzimy też te settlements, nie wiem jak to się nazywa, te budynki, które Izraelczycy stawiają po drugiej stronie i to też jest taki temat sporny, no ale to nie jest temat na ten odcinek. Wróciłam, ale jest już całkowicie ciemno. Było trochę ruchu na drodze. No i ponad dwie i pół godziny jechał tym razem. Muszę się jakoś dostać do domu, umyć się. No i jak spędzicie ostatnią noc? Jak myślicie? Szaleństwa czy obowiązki? No niestety.
Ej, to był mój autobus. Nawet się nie zatrzymał.